Kurwa, by się KTM-em polatało. Niedługo jeszcze. Dzisiaj już jest czwartek? Dobrze gadam? Dobrze. Po weekendzie lecimy upalać dziadygę, kurwa, już nie pamiętam, jak tym się jeździło dobrze. Trochę paliwa jeszcze jest. Minus 10. Płyn chłodniczy nie zamarzł. <laughs> Jest, nie? Też taki korek w tym KTM-ie dali brzydki. Daliby tu jakiś kurwa taki ładniejszy, tu z jakąś naklejeczką czy coś. Taki kurwa brzydki, jak od jakiegoś samochodu. Powinni dać jakiś pomarańczowy. Już będzie trzeba przykombinować. Chciałem nagrać poradnik, nie? Z ustawiania godziny w tym szrocie. Ale kurwa nie mogę dojść. Tam na forach pisze, że coś trzeba odłączać. A jak przytrzyma się na tym? O, coś tu się wzięło. O, dobra, dobra. Trzeba przejść nad chyba te O, D, O, czy... O, na te CLK trzeba było właśnie wejść. Kurwa, udało się prawie, że czekaj, bo zaraz, kurde, zmienię kilometry na mile i będę miał. No i kurwa, już zmieniłem na mile. O, dobra, jest znowu kilometry. Nie, spierdzielamy stąd. O, dobra. Nie, nie. Kurwa, się znowu wzięły te kilometry. Trzeba wziąć na te CLK wejść. Kurwa. Jakoś wcisnąłem i się udało. No znowu przeskoczyłem. Jakoś jak na jakimś forum przeczytałem, że tam trzeba od dołu kostkę. O, dobra, dobra. I teraz chyba trzeba przytrzymać dłużej. O, i wyszło. Miało się czas ustawić. O, dobra, jest. Która jest godzina? 24? Czy to już by się ustawił sam? 19:22. Kurwa, a jest 24. O pół godziny. O, ale kurde, się zaraz spierdzielę. Wysoki ten kurwa KTM. Dobra. Modzimy dalej tym. Może tu trzeba teraz przytrzymać. O kurwa. Ja to normalnie. 19:22. Kurde. Ja to normalnie programista się kurwa marnuje. Trzeba szukać roboty w fachu na informatyku. I patrzcie, pyk. Cyk, kurwa mać. Zatwierdzamy.
Nie wiem, co to znaczy 0,24, to się tym nie bawię. A zobaczcie, przy tej minusowej temperaturze taka mi się tu plamka zrobiła. Czasem się robi takie coś na tym, na telefonie. Mam nadzieję, że to zniknie, jak będzie na plusie. Albo się dostała wilgoć tam i na wyświetlaczu się pojawia. No i patrzcie, tak się ustawia zegarek w KTM-ie. A przyznam wam się szczerze, że ten, jak to się nazywa? Że... Kurwa, zapomniałem, co ja miałem powiedzieć. A, no, że na forum tam czytam, a tam mówią, że tu trzeba jakąś kostkę odłączyć, coś tam, jakieś kabelki zwierać. Myślę, łocie panie, ale to chyba może im chodziło o to, że jak guziki nie działają, nie? No to tu te kabelki, żeby tych używać. To może o to chodziło. Ale udało się ustawić. Więc zaraz wyłączmy. Co to kurwa? Jakieś okrążenie. Nawet nie wiem, co to. O, tu jest przebieg motocykla. Zaraz wam jeszcze raz pokażę. Będzie na drugi filmik, na poradnik. Jakimś przypadkiem <laughs> udało ci się ustawić godzinę. O, godzina i cyk. Ale powiem wam, nie, wcześniej jak przerzucałem, to nie miałem tej godziny. Nic tu nie było ustawione. Nawet nie było TCLK w ogóle. Na pewno tego nie miałem. Bo pamiętam, że szukałem tego i jak przechodziłem, to nie było. Dobra, widzieliście na filmiku, jakoś mi się udało to włączyć, już teraz to nie umiem. <laughs> O, jest przebieg. 13 354. Zaraz, zaraz wam coś policzę. Zaraz wam powiem, ile w tym KTM-ie jedna motogodzina to ile przejechanych kilometrów. Widzicie, kurde, jako ja się z wami wiedzą dzielę, żeby tylko kamerka to wytrzymała. Co to się z tym strajfonem robi? Kurwa. Dobra, gdzie tu jest kalkulator, bo ja to już ślepy. 1, 3, 3, 5, 9 podzielić na... Wszystko pokasowane. Na 374. Podzielić na 3. Kurwa, źle wpisałem. 3, 7, 4 równa się. Wychodzi, że jedna motogodzina to 35,7 km, to 36 km. Powiem wam, że to na przykład gdyby to jeździło tylko w supermoto, to by było jedna motogodzina z 70, bo to wiecie, prędkość przelotowa, nie? Więc można też powiedzieć, że na jedną motogodzinę średnia prędkość to 37 km na godzinę, na jedną motogodzinę. Kurwa, ma to sens w ogóle, co ja gadam? Pewnie nie. No, ale jak oko cieszy, zegareczek, teraz widzisz, startujesz w zawodach, godzina jest, to sobie widzisz, że jest 19:20, na przykład 20:20 i 5 minut do końca i trzeba dać w pizdę, żeby jeszcze jedno okrążenie przejechać.
Kurwa, w tym sezonie to myślę, że co najmniej kurwa, będę tyle na zawody napierdzielał, ile da radę, tylko aby motor chodził. Przyczepeczkę się kupi i latamy w Polskę, kurwa, trochę tych ludzi poodwiedzać, pokazać im, co ta 250 w czterosuwie umie. Nie było, kurwa. <laughs> Nie jedno setę tam objedzie. Dobra, spierdzielam. No ale Srajfon to jednak 10%, pół godziny i dalej 10%, ale się wyłącza przy 10% jak przy... A jeszcze sprawdzę, jak tu kondycja baterii, czy jeszcze to kurwa coś warte po 2 latach. Zaraz mi się umowa kończy, ale już pierdzielę, nowego telefonu nie biorę. Chyba że tak wziąć i od razu go sprzedać. Gdzie to jest coś takiego jak stan baterii? 81%, tak już kurwa nieciekawie. A chyba przy 75 jest zalecane baterię wymienić. Ale przy takiej temperaturze to i tak jest git. Dobra. Lecimy filmik robić. Jutro może się silnik złoży. No ale jak oko cieszy, zegareczek. Teraz widzisz, startujesz w zawodach, godzina jest, no sobie widzisz, że jest 19:20, na przykład 20:20 i 5 minut do końca i trzeba dać w pizdę, żeby jeszcze jedno okrążenie przejechać. Kurwa, w tym sezonie to myślę, że co najmniej kurwa, będę tyle na zawody napierdzielał, ile da radę, tylko aby motor chodził. Przyczepeczkę się kupi i latamy w Polskę, kurwa, trochę tych ludzi poodwiedzać, pokazać im, co ta 250 w czterosuwie umie. Nie było, kurwa. <laughs> No ale Srajfon to jednak 10%, pół godziny i dalej 10%, ale się wyłącza przy 10% jak przy... A jeszcze sprawdzę, jak tu kondycja baterii, czy jeszcze to kurwa coś warte po 2 latach. Zaraz mi się umowa kończy, ale już pierdzielę, nowego telefonu nie biorę. Chyba że tak wziąć i od razu go sprzedać. Gdzie to jest coś takiego jak stan baterii? 81%, tak już kurwa nieciekawie. A chyba przy 75 jest zalecane baterię wymienić. Ale przy takiej temperaturze to i tak jest git. Dobra. Lecimy filmik robić. Jutro może się silnik złoży. Baterię do ładowania pobrać. Żeby było. Gacie. Gacie gdzieś tutaj. Kluczyki od fury. Jutro się skutera poskłada. Oj, kurwa, i od razu człowiekowi lepiej na duszy, tak szczęśliwiej. <laughs> Jeszcze tylko, żeby olej w KTM-ie był zalany. Ja to dużo do szczęścia nie potrzebuję. Dobra, trzymajcie się.